I pull up. Step in the kitchen. Let's go. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a
Napad.
Prowadzisz jak coś.
No dobra. Jedziemy na ten.
Oj, jak tam ciebie było, kiedy byłem w pace, kurwa?
Klasycznie, samemu okradałem banki. Banki, jubilery i inne takie P R L.
Już samemu, kurwa. Ja nie mogę chyba, nie mogę się chyba wytrzymać, kurwa. Z takiego, kurwa.
No ta. Pieniądze. Hajs się liczy w dzisiejszym świecie. Tylko pieniądze.
Te kurwy, te kurwy jebane.
I nic więcej. Tylko pieniądze.
Ja pierdolę. Wiesz co, powiem tak, tak między nami, kurwa, jak już jesteśmy braćmi. Nie bzykałem w tym więzieniu żadnej kurwy. Wszystkie sprzątaczki, kurwa. Mówili tak, bo znają mnie po prostu, no w gazetach było o mnie głośno. Mówią do mnie, że chcą się, chcą się nabić na mój pal, kurwa. Ja mówię, wypierdalaj. Chciałem z Britney Spears ostatnio wy, wydupcyć, ale nie, nie.
No da. Nie wiem. Nie wiem, Szymon, jak to będzie. W więzieniu było ciężko.
Nie chcieli, kurwa. Teraz będzie lepiej. Dobra, robimy to, kurwa, robimy to teraz.
Robimy Robimy to muzeum. Dla gej.
Jebane. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Odpalaj dynamit.
Robimy to, kurwa.
Uważaj, bo to są lasery, kurde.
Jebany Auschwitz. Dobra, napadamy na to, kurwa, nie ma szans. Chyba muszę z drugiej strony tam wejść, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ta, na prawo idziesz i tam masz łamigłówkę.
O kurwa.
Na... Uważaj. Tam masz łamigłówkę. Nie, cofnij się. Nie zbieraj wszystkiego. Bo to policja będzie to.
pięć kilogramów musiałem wziąć. Ja idę, ja idę tędy, iść, idę tędy.
Uważaj.
Zajmij się drugą stroną.
No uważaj. Skocz i szybko. Dobra.
Jestem. I co teraz? Co z tą łamigłówką muszę zrobić?
Lecimy.
A to są lasery.
Musisz klikać tam.
Lasery są tylko. Gdzie muszę kliknąć?
No musisz tam...
A, wziąć maskę muszę.
Tam...
Wziąć maskę. A nie, nie mogę.
Nie, tam klikasz na ścianę, żeby odblokować drzwi.
Nie mogę. Nie, ja mo- a, tam, aha, widzę, dobra.
Nie wiem, w tym banku mają zabezpieczenia jak nie wiem własne.
Jak kurwa dzieci jebane.
Dobra. Powiedz mi, będziesz gotowy przy dźwigni.
Kurwa, ciężkie te łamigłówki.
Dużo ci się zostało?
Jeszcze nie. Nie wiem, wypadłem z sprawy przez te kurwa więzienie jebane. Dobra, rozwiązałem zagadkę.
Widzisz. To pociągnij dźwignię teraz.
Naciskam dźwignię, naciskam dźwignię.
Dobra, wychodzisz. Uciekamy z tego państwa.
Uciekamy kurwa z tego gówna.
Dobra. Jedziemy, kurą.
Jedź, jedź, bratku.
Udało się. S. Wyjebane w policję.
O kurwa, chyba nam ktoś auto rozjebał.
Jakiś pet, kurde.
Kurwa, no co z tym autem?
Jebany. Policja nam przybiła kolczatkami pewnie.
Ja pierdolę, nie mów żadnego. O, jedziemy, dobra, działa, działa, jedziemy, jedziemy.
O, jest. Zajebiście. Ucieczka. No widzisz. Kolejny udany napad. Jak zwykle.
Aj, gadasz, gadasz. Pierwsza, wypadłem z sprawy przez te kurwa więzienie jebane.
Jesteśmy. Teraz sprzedamy na czarnym rynku. Siema, mordo, dawaj pieniądze. Dzięki.
O kurwa, trzy i pół tysiąca pierwszy raz? Ja pierdzielę.
Chłop dużo płaci na tym czarnym rynku.
Ja pierdolę. No nic, bratku, idziemy następny raz.
W chuj gotów.
No to kurwa stoi ta.
Filip, Filip, kochanie, miałeś być w domu.
Kto to kurwa jest?
Uber? Widzisz, Szymon, w więzieniu było ciężko, musiałem sobie jakoś radzić. To mój chłopak. Taka jest prawda.
Co jest kurwa? Przecież byłeś, jesteś moim bratem kurwa. E, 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 scho- schowaj to.
Za dużo wiesz.
E, weź, jestem twoim bratem, schowaj to kurwa.
Za dużo wiesz.
Ty kurwa, jeszcze masz czelność tańczyć teraz.
Dobra, uciekamy stąd, Hubert.
Wy... Wy kurwy jebane.
Za dużo wie. Postrzelę go w nogę.
A kurwa, ała, ała. A kurwa, dopadnę cię, dopadnę cię chuju.
Dobrze jest. Uciekamy, uciekamy.